Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Pełen Ducha Świętego powrócił Jezus z nad Jordanu, a wiedziony był przez Ducha na pustyni czterdzieści dni i był kuszony przez diabła. Nic przez owe dni nie jadł, a po ich upływie poczuł głód. Rzekł mu wtedy diabeł: Jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz temu kamieniowi, żeby stał się chlebem. Odpowiedział mu Jezus: Napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek. Wówczas powiódł go diabeł w górę, pokazał mu w jednej chwili wszystkie królestwa świata i rzekł do niego: Tobie dam potęgę i wspaniałość tego wszystkiego, bo mnie są poddane i mogę je dać komu zechcę. Jeśli więc upadniesz i oddasz mi pokłon, wszystko będzie twoje. Lecz Jezus mu odrzekł: Napisane jest, Panu, Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. Zawiódł go też do Jerozolimy, postawił na szczycie narożnika świątyni i rzekł do niego: Jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się stąd w dół. Jest bowiem napisane: Aniołom swoim da rozkaz co do ciebie, żeby cię ustrzegli i na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Lecz Jezus mu odparł: Powiedziano, nie będziesz wystawiał na próbę Pana, Boga swego. Gdy diabeł dopełnił całego kuszenia, odstąpił od niego do czasu. Oto słowo Pańskie.
Pozwólcie, że na początku powiem o kilku takich rzeczach, dokładnie trzech, które może są oczywiste, ale na wszelki wypadek wolę tak je rzucić, żebyśmy mieli ten sam punkt wyjścia. Pierwsza z tych rzeczy, pierwsza z tych prawd to taka, że grzech nie jest drogą do dojrzałości.
Bardzo często słyszymy, że żeby stać się człowiekiem dojrzałym, żeby pozbyć się naiwności i żeby faktycznie w świecie zacząć funkcjonować w sposób taki, który nie pozwoli czy nas oszukać, czy w jakikolwiek sposób inny uszkodzić, to trzeba poznać zło. Trzeba zrobić coś złego, trzeba w jakieś różne złe sytuacje wejść, bo wtedy nabierzemy doświadczenia życiowego i wtedy też będziemy bezpieczniejsi na przyszłość. To jest kłamstwo. To nieprawda. Dlatego, że grzech jest kataklizmem, jest katastrofą. Jest za każdym razem odejściem od spełnienia tego, które nazywamy szczęściem, jest odejściem od stania się tym, kim mogę być, na rzecz jakiegoś skarlenia, na rzecz jakiegoś uszkodzenia mnie samego. Druga rzecz, która jest ważna, a która jest oczywista, ale i tak muszę ją powiedzieć, jest taka, że diabeł nie jest przeciwnikiem Boga. On jest zbyt inteligentny na to, żeby próbować walczyć z Bogiem. Diabeł jest przeciwnikiem człowieka. Jest oszustem perfidnym, który będzie robił wszystko, żeby nas odwieść od szczęścia. Od szczęścia nie jako przyjemności, tylko od szczęścia jako spełnienia. To znaczy wykorzystania całego potencjału, który we mnie jest złożony. Będzie walczył ze mną, nie z Bogiem. I trzecia rzecz, która może być wam znana, ale często nie jest, a jest dosyć fundamentalna, jest taka, że są trzy źródła pokus. Pierwszym źródłem pokusy jest świat, to znaczy to, co się dzieje na zewnątrz. Różnego rodzaju okoliczności, z którymi mierząc się, mogę być kuszony do tego, żeby zbuntować się wobec Boga. Na przykład trudne doświadczenie w życiu, jakiś, jakaś strata, jakaś porażka. To wszystko może mnie kusić do tego, żebym odsunął się od Boga, zbuntował się przeciwko Niemu, wybrał jakieś rozwiązania, które są nie po Bożej myśli. Drugim źródłem pokus jestem ja sam. Moje ciało, tak to najczęściej się tłumaczy, czyli różnego rodzaju pożądliwość, która jest we mnie. Nie potrzebuję być kuszony inaczej, jak tylko ulec temu, co jest moimi jakimiś takimi instynktami, jakimiś takimi tendencjami do złego, pożądaniami. Wystarczy, że pojawi się coś bardzo smacznego, a ja będę tego chciał i wcale nie potrzeba, żeby jakaś to była wielka pokusa, wystarczy mój naturalny takie dążenie do tego, żeby coś zyskać. Albo właśnie pojawi się, nie wiem, samochód, nowy samochód sąsiada, taki, jaki zawsze chciałem mieć i nic więcej nie musi się wydarzyć, żeby moja pożądliwość urodziła zazdrość. I trzecim dopiero źródłem pokus jest diabeł.
I jest tak, że w większości wypadków diabeł się w ogóle nie rusza z kanapy w piekle, żeby nas kusić. Wystarczy to, że żyjemy w świecie i że mamy w sobie samych pożądliwość. Dopiero przy, w takiej sytuacji, kiedy zwyciężamy tę, te, te, te pokusy ze świata czy z nas samych, diabeł musi wykonać jakąś pracę, jakoś machnąć ogonem, żeby zacząć nas kusić. Dlatego większość z nas w ogóle nie zna takich pokus par excellence pochodzących od diabła. W większości wypadków wystarczy moje nieuporządkowanie wewnętrzne i sytuacje, z którymi sobie nie radzę, a które przychodzą ze świata. Natomiast jeśli mamy do czynienia z Synem Bożym, no to wtedy faktycznie pojedynek toczy się wprost. Jest jawne, kto z kim walczy. Chrystus Pan, pełen Ducha Świętego, z nad Jordanu, powrócił, a był wiedziony przez Ducha i poszedł na pustynię. To w ogóle jest bardzo poruszające zdanie, ale zwróćcie uwagę na dwie rzeczy. Pierwsza jest taka, że on idzie po chrzcie nad Jordanem na pustynię. Jest wiedziony przez Ducha Świętego. Podczas Chrztu Świętego, wróć, nie Chrztu Świętego, podczas chrztu w Jordanie dowiedział się, a raczej usłyszał, bo wiedział to może i wcześniej, ale usłyszał, zostało mu to potwierdzone, że jest Synem Bożym. Chrzest w Jordanie był dla Chrystusa odsłonięciem Jego tożsamości. Naj, takim najgłębszym rdzeniem Jego osoby jest to, że jest Synem. To znaczy, że wszystko zawdzięcza Ojcu i jednocześnie jest kimś, kto Ojcu okazuje posłuszeństwo, okazuje Mu uległość, idzie za tym, co Ojciec mówi, czyni to, co Ojciec mu pokazuje. Wypełnia wolę swojego Ojca. Bycie synem polega na tym, że jestem zależny od Ojca. I tak właśnie jest w Trójcy Świętej. Nie jest to posłuszeństwo ani zależność, która jest związana z jakąś dominacją, bo to się dzieje w miłości. Ale w ludzkim świecie i w ludzkiej naturze Chrystusa wyraża się jako posłuszeństwo i uległość, czyli ustąpienie miejsca Bogu Ojcu. Chrystus z tą prawdą, z tym doświadczeniem, że On jest Synem, z takim wyraźnym zrozumieniem swojej tożsamości idzie na pustynię, jest prowadzony przez Ducha Świętego, jest pełen Ducha Świętego, to znaczy jest pełen miłości Ojca. I właśnie wtedy przychodzi pokusa, przychodzi kusiciel, żeby go odwieść od drogi, którą wybrał.
Nam się często wydaje, że wtedy, kiedy jesteśmy blisko Pana Boga, to diabeł nie ma do nas dostępu, a wtedy, kiedy zgrzeszymy, to już w ogóle jesteśmy poddani złemu duchowi. I to jest ta druga sprawa, na którą warto zwrócić uwagę. Chrystus jest kuszony wtedy, kiedy jest pełen Ducha Świętego. To, że przeżywamy pokusy, to wcale nie znaczy, że jesteśmy daleko od Boga. Często to właśnie znaczy tyle, że jesteśmy pełni Ducha Świętego, że jesteśmy przy Bogu, a ten, który chce nam zaszkodzić, próbuje nas od Boga odciągnąć. Tak na, na marginesie. Wtedy, kiedy zgrzeszycie i macie takie przekonanie, że już nie warto dalej próbować, to chcę wam tylko tak nadmienić właśnie na marginesie, że grzech to nie jest zmiana kierunku. Grzech to jest upadek na drodze. Więc nie rezygnujcie po pierwszym upadku z wysiłku nawrócenia. Przeciwnie, zachowujcie się jak owca, która jak się zgubi, gdy się zgubi, to wtedy beczy, żeby ją znalazł pasterz. Podobnie z nami. Jeśli się zgubicie przez grzech, to wtedy beczcie, to znaczy wołajcie do Boga, a nie rezygnujcie z tego, żeby Go szukać. Jakby czekając na jakiś taki lepszy moment, gdy już się wyspowiadacie, żeby zacząć mówić do Boga. Nie, nie. Pan przyszedł do grzeszników. Ale wracamy do Chrystusa. Jezus pełen Ducha Świętego i pełen tej świadomości swojej tożsamości jest wyprowadzony przez Ducha Świętego na pustynię i tam jest kuszony. I zobaczcie, pokusy, które, których doświadcza, są wymierzone w jego tożsamość. Jeśli jesteś Synem Bożym, jeśli jesteś Synem Bożym, zrób to i tamto. Oczywiście mamy do czynienia z kłamcą i to perfidnym kłamcą, oszustem. Wobec tego to założenie, jakie on czyni w pokusie, jeśli jesteś Synem Bożym, ono brzmi prawdziwie, ale pokusa ma doprowadzić do tego, żeby fałszywie przeżyć synostwo. Bo jak widzicie, diabeł proponuje, chce Jezusa skusić do tego, żeby on się uniezależnił od Ojca i żeby wykorzystał najpierw swoją moc do tego, żeby nie robić to, co Ojciec oczekuje od niego, ale żeby zapewnić sobie chleb. A potem chce skusić Chrystusa do tego, żeby on był uległy nie wobec Boga Ojca, ale wobec diabła. I wreszcie, żeby udowodnił sobie samemu, albo też może jakoś właśnie wystawił na próbę Boga Ojca, żeby ten udowodnił, że się zajmuje swoim synem. Próbuje go skusić, żeby jego synostwo nie było uległością, zależnością, oddaniem się Bogu Ojcu w miłości, tylko żeby było takim wyjściem na samodzielność, stanięciem naprzeciw, jak trochę jak Absalom wobec Dawida, albo jak ten syn marnotrawny, o którym Jezus mówi w piętnastym rozdziale Ewangelii Łukasza. Daj mi to, co jest moje, ja sobie pójdę. Uniezależnię się od ciebie, Ojcze.
A synostwo, tak jak powiedziałem, nie polega na tym, żeby odejść od Ojca, ale żeby właśnie okazać Jemu miłość przez uległość. Chrystus Pan oczywiście wygrywa z diabłem i nie, nie pozwala sobie na to, żeby przeciwstawić się Bogu. Żeby jakoś nawet nie tyle się zbuntować wobec Boga, ale właśnie oddzielić się od Niego. To się nie dzieje. Natomiast my możemy na to popatrzeć i zadać sobie pytanie, skoro Chrystus jest kuszony jako człowiek i nie ulega tej pokusie, czego my się dowiadujemy o sobie samych i jak możemy zwyciężyć z pokusą. Najpierw dowiadujemy się tego, że pokusa jest wymierzona w to, kim jesteśmy. Jest wymierzona w to, kim jesteśmy. Diabeł próbuje stworzyć iluzję tego, kim jesteśmy. I wprowadzić nas w taki fałszywy obraz tego, kim jesteś. Zamiast pokazywać tobie to, że jesteś umiłowanym stworzeniem, zależnym absolutnie od Boga w każdej chwili, to będzie próbował cię oderwać od Boga i próbował cię przekonać do tego, żebyś żył tak, jakbyś nie był zależny od Boga. Będzie próbował ci wmówić, że szczęście nie polega na tym, że wypełnię wolę Boga, ale na tym, że wypełnię swoją wolę. Nawet więcej. Zobaczcie, pierwsza pokusa, ta dotycząca chleba. Co to jest za pomysł? To jest pomysł taki. Ulegnij swojemu ciału, ulegnij swoim pragnieniom albo i pożądaniom, a będziesz miał szczęście. Będziesz miał to, czego szukasz. Będziesz spełniony. Jeśli pozwolisz sobie na to, żeby ulec pokusie, na przykład do jakiejś nieczystości, to wtedy będziesz miał to, czego szukasz. Wreszcie będzie ulga, wreszcie będzie rozładowanie wszelkich napięć, które przeżywasz. Wreszcie będzie poczucie, że jest coś wyjątkowego, wreszcie będzie ta przyjemność, której szukasz i tak dalej, i tak dalej. Wreszcie może będziesz przez kogoś adorowany, uznany, będziesz miał to, za czym tęsknisz. No doskonale wiemy, że jak ulegamy pokusie i ulegamy grzechowi, to to, co jest tym, tą iluzją, jaką diabeł przed nami rysuje, koniec końców właśnie tym się okazuje. Okazuje się totalną wydmuszką, totalnym fałszem. I zostajemy nie tyle ze spełnieniem, co z rozdartym sercem albo jeszcze większym pogubieniem.
Ale właśnie taka jest pokusa, tworzenie iluzji na twój własny temat. I pierwsza z tych iluzji polega na tym, że masz ulegać swojemu ciału, tym pożądaniom, które w sobie odczytujesz, bo wtedy będziesz szczęśliwy. Druga iluzja, oddaj mi pokłon, a to wszystko, co widzisz, będzie twoje. Na czym ona polega? Ona polega na tym, że szczęśliwy będziesz wtedy, kiedy będziesz posiadał. Ale nawet nie chodzi o to, że będziesz posiadał jakieś przedmioty. To jest dosyć prymitywne. Szybko się z tego leczymy. Natomiast będziesz szczęśliwy wtedy, kiedy będziesz posiadał wpływ, znaczenie i uznanie u ludzi. Kiedy będziesz królował nad światem. To znaczy, kiedy inni uznają twoją wartość. Kiedy inni uznają twoją mądrość, twoją wiedzę, twoją władzę nad sobą. Wtedy, kiedy ty będziesz panował nad innymi, to będziesz szczęśliwy. To znaczy, szczęśliwy będziesz wtedy, kiedy inni uznają cię za kogoś ponad nimi. Kiedy inni pozwolą ci doświadczyć tego, jaki jesteś ważny. To jest złudzenie, to jest iluzja. Kolejne kłamstwo diabła, bo doskonale wiemy, że ten, kto szuka uznania i kto wciąż przegląda się w, w czyichś oczach, jest coraz bardziej taki skołowany, coraz bardziej spragniony, coraz bardziej też rozczarowany, że nie znajduje ani uznania, ani prawdziwej miłości. A wobec tego zaczyna tworzyć fasadę, za którą się chowa. A tą, tą fasadę prezentuje ludziom, żeby właśnie zdobyć to ich uznanie, żeby zdobyć ich jakiś taki poklask. I to, wiecie, to nie chodzi o to, że każdy chce być, nie wiem, jakąś gwiazdą. To się dzieje w takich prozaicznych sytuacjach. Wtedy, kiedy, nie wiem, przez plotkowanie próbuję zapunktować w towarzystwie i pokazać, że jestem mądrzejszy, lepszy, nie wiem, od tej osoby, o której plotkuję. Próbuję się przeglądać w oczach innych i zdobyć ich poklask, żeby być tym nakarmionym, nasyconym, a zostaję z niczym. I wreszcie trzecia z tych pokus pokazuje trzecią iluzję, jaką szatan na twój temat przed oczami może ci rozkładać. Mianowicie taką iluzję, że szczęśliwy będziesz wtedy, kiedy Bóg będzie postępował według twojej woli. Szczęśliwy będziesz wtedy, kiedy Bóg będzie spełniał twoje pragnienia. Kiedy Bóg będzie tobie posłuszny. Znamy to. Ile, ile, ile razy tak się zdarza, że mam taki żal, czasem niewypowiedziany, czasem wypowiedziany, że Pan Bóg nie robi tego, co ja chcę.
No przecież dlaczego On dopuszcza do tego, że tak mi się dzieje, albo że spotykam takich ludzi, albo że takich, jakich bym chciał, to nie spotykam. Dlaczego tak się dzieje, że no, nie spełniają się moje marzenia? Dlaczego Bóg tego nie robi? Albo więc, albo na przykład, dlaczego tak się dzieje, że wciąż się wikłam w te same błędy, albo w te same grzechy? No przecież Bóg mógłby mnie z tego wyzwolić, a tego nie robi. Przecież nie chcę złej rzeczy, chcę dobrej. W każdej z tych wypowiedzi, które tutaj konstruuję, na potrzeby tego, żebyśmy zobaczyli, o co chodzi w tej pokusie, kryje się to samo. Bóg ma być mi posłuszny. Ma robić to, co ja chcę. Fałszywy obraz świata, gdzie ja przestaję być stworzeniem, a zaczynam być ważniejszy od Stwórcy. Fałszywy obraz mnie samego. Szatan próbuje mnie oszukać co do tego, kim jestem. A wygrywam wtedy, kiedy przyjmuję prawdę o sobie samym, kiedy przyjmuję rzeczywistość tego, kim jestem. Wtedy, kiedy zaczynam cenić Słowo Boga bardziej niż moje pożądania. Wtedy, kiedy zaczynam czcić Boga bardziej niż samego siebie. I zależy mi bardziej na tym, żeby Jemu oddać chwałę, niż zyskać poklask ludzi. I wreszcie wtedy staję się szczęśliwy, kiedy godzę się z Jego wolą, a nie narzucam Mu swojej. Wtedy nie tylko nie ulegam pokusie, bo to nie jest celem, żebyśmy nie ulegali pokusie. Celem jest to, żebyśmy byli w jedności z Nim, z Bogiem. I żebyśmy mogli być w jedności z Nim, to musimy stać się tymi, kim jesteśmy, czyli Jego stworzeniami, Jego dziećmi, córkami, synami, tymi, którzy przyjmują Jego ducha, tymi, którzy zostali obdarowani Jego sakramentami, Jego słowem, całą tą łaską, jaka w naszym życiu się wydarzyła. I chciałbym podczas tych rekolekcji tak odgruzować te iluzje, które sprawiają, że właśnie czuję się zawiedziony, rozczarowany sobą samym, Kościołem, Bogiem. Ja chciałbym dojść do prawdy tego, kim ja jestem, kim jest ta wspólnota, która tutaj się gromadzi i kim jest Bóg. Żebym nie dał się oszukać tym mirażom, tym iluzjom, jakie diabeł na różne sposoby podsuwa. Żebyśmy w nie uwierzyli i żebyśmy dali się zwieść i żeby to On triumfował, a my żebyśmy byli w tym opłakanym stanie, jakim jest grzech.